Cześć, nazywam się Wrzasku. Dzisiaj przygotowałem dla Ciebie dwadzieścia przydatnych informacji na temat P O E dwa. Zapraszam. Dropnąłeś niezidentyfikowany przedmiot z napisem Tier trzy w nawiasie. No i co to właściwie znaczy? Przedmiot ten podczas identyfikacji nie otrzyma niższego mod tieru niż tier trzeci w tym przypadku. Wyjątek stanowi mod, którego maksymalny tier jest niższy. W tym momencie maksymalny określony level tieru to piąty. Aby progresować Atlas w endgame'ie, musisz zaliczać mapy, na przykład dziesięć tier czwarty, ale czy wiesz, że jeżeli zrobisz wyższy tier, na przykład szósty, to zaliczy ten niższy? Po przejściu kampanii powinieneś mieć sto bazowego spirytu, trzydzieści za King in the Mist w akcie pierwszym, trzydzieści za pokonanie Ignagduk w akcie trzecim oraz czterdzieści ponownie za zabicie Ignagduk, tym razem w akcie szóstym. Na ten moment nie mamy do wyboru zbyt wielu rodzajów stash tabów, aczkolwiek możesz wykorzystać tab na przykład Currency albo Essence do grupowania przedmiotów, na przykład run, katalistów czy artefaktów, by zaoszczędzić miejsce i utrzymać porządek w skrzynce. Jesteś nowym graczem? Podnoś przedmioty z otworem na runy lub z przedimkiem Superior, posiadają zwiększone quality. Rozbijesz je na użytkowe shardy wzmacniające jakość twojego ekwipunku, a nawet mogą stanowić źródło pierwszego przychodu. Stół do odzysku odblokujesz po wykonaniu questu dla Renliego w akcie pierwszym. Przedmioty u sprzedawców zmieniają się za każdym razem, gdy wbijesz nowy level. W szczególności na początku przygody sprawdzaj je często. Filtruj przedmioty rzadkie oraz wykupuj te z otworami na runy. Już wiesz po co. Sprawdzaj, co oferuje N P C w każdym akcie, w szczególności grając S S F A. Używając Vaal Orba na mapy tieru piętnastego masz niedużą szansę na podbicie jej do tieru szesnastego. Pamiętaj, aby wcześniej ją skraftować. Vaal Orb po użyciu na ekwipunku ma cztery możliwości działania. Nic nie zrobi. Tam gdzie możliwe doda jeden dodatkowy otwór na runę. Zmniejszy lub zwiększy wartość istniejącego moda lub modów, maksymalnie połowę z nich, lub doda specjalny nowy Vaal mod. Pamiętaj, zawsze zmienia przedmiot na Corrupted. W przypadku unikatowego przedmiotu zamiast zmiany moda zmieni mnożnik wielkości modyfikatora moda od zero przecinek siedemdziesiąt osiem do jeden przecinek dwadzieścia dwa. Miej na uwadze, w większości wypadków nie będziesz już w stanie nic zmienić na korruptowanym przedmiocie, dlatego dodaj wcześniej quality oraz otwory na runy. Aby omen zadziałał, musisz go w pierwszej kolejności włączyć. Możesz użyć kilku omenów jednocześnie. Kilka milionów złota ciąży w kieszeni? Czas na gambling u Alwy. Można trafić unikaty, na przykład amulet Astramentis, w tym momencie warty ponad sto divine'ów. Zmieniłeś charma na nowego?
Nie zapomnij napić się ze studni, by odświeżyć ładunki. Możesz nosić kilka takich samych charmów, szczególnie przydatne, jeśli chodzi o Magic Find. Nie będę wspominał o pierwszej i drugiej ascendencji, ale pomówmy o trzeciej i czwartej. Możesz je odblokować na dwa sposoby. Trzecią, pokonując Skorpiona na trzecim piętrze na ścieżkach Sekema, dawne Sanctum, lub pokonując dziesięć pięter Ultimatum. Przejdźmy do czwartej ascendencji. Odblokujesz ją przechodząc wszystkie cztery piętra ścieżek Sekema lub pokonasz Trial Mastera w Ultimatum. Po przejściu dziesięciu pięter znajdziesz drzwi. Aby je otworzyć, umieść w nim trzy różne fragmenty, które wypadają z ostatniego bossa na dziesiątym piętrze. A tam czeka już Trial Master. Fragmenty możesz również kupić. Czy wiesz, jak działa Light Radius w P O E dwa? Im więcej posiadasz, tym więcej mapy odkrywasz, poruszając się po niej. Corrupted Area Beyond na mapach zwiększa level potworów. To samo tyczy się map.
Irradiated,
Na mapie z dwoma tymi modami zwiększasz level przeciwników o dwa. Aby zaliczyć map boss skill pointy, musisz zabijać bossy i stopniowo zwiększać ich trudność oraz level. Pierwsze dwa punkty za bossa na mapie level siedemdziesiąt dziewięć. Taki level ma mapa tier piętnaście. Kolejno osiemdziesiąt, osiemdziesiąt jeden i finalnie osiemdziesiąt dwa. Map biome z bossem, Corrupted oraz Irradiated, do tego Waystone tier szesnaście. Zapewni taki level. I teraz już tylko Pinnacle Boss i mamy komplet punktów. Na atlasie szukaj niestandardowych obiektów. Trzy rodzaje cytadel, aby zdobyć fragmenty do Pinnacle'a, hideouty, mapy unikatowe oraz Nameless Seer, który pozwoli ci wybrać jeden darmowy unikat. Możesz używać tier jeden Waystone'ów na zagubionych wieżach, aby jak najszybciej je zaliczyć. Na ten moment nie widzę sensu marnowania Waystone'ów oraz czasu na przejścia wież. Do tego znikające duchy, które zamrażają i cyk, sytuacja z minus dziesięć procent podatku od śmierci. Wypadł ci tablet, ale właściwie do czego jest i gdzie go użyć? Na ten moment mamy pięć rodzajów tabletów przyporządkowanych do mechanik, na przykład Breach czy Ekspedycja, plus jeden.
Irradiated,
Po umieszczeniu owego w wieży, okoliczne map biomy w liczbie od pięciu do dziesięciu otrzymają określoną mechanikę. Zalecam używać jak najczęściej, tablety wypadają często, a mocno zwiększą efektywność podboju w endgame'ie. Zanim użyjesz tabletu na wieży, zamknij niechciane map biomy, na przykład Augury czy Mir, przecież nie chcesz robić breachów w ciasnych korytarzach. Aby zmaksymalizować drop, mapy z mechanikami rób te, które mają zwiększoną ilość potworów lub rarity i quantity. Niechciane biomy ze zwiększonym drop chance waystone'ów, aby podtrzymać ich ilość. Doceniaj siłę jeweli. Zwiększony block chance na rubinie, Odnowienie many na szafirze czy zwiększony damage na bossie w Emeraldzie mogą okazać się bardzo pomocne. To już wszystko, co dla Was na dzisiaj przygotowałem. Jeżeli którąś z informacji uważasz za pomocną, zostaw like i suba, a to na pewno pomoże mi w rozwoju kanału. Do zobaczenia na Twitchu, Wrzasku.